Wioski dziecięce SOS proszą o pomoc. Potrzebują wszystkiego, co pozwoli ich podopiecznym od września pójść do szkoły. Szczególnie potrzebne podręczniki i przybory szkolne. Do akcji Powrót do szkoły przystąpiło kilku operatorów sieci komórkowych. Dochód z każdego wysłanego SMS-a w całości będzie przeznaczony na szkolne wyprawki i zajęcia dla dzieci. W biłgorajskiej wiosce była Wiesława Szymczuk.
Świetlica SOS w Woli Dereźniańskiej zajmuje piętro w miejscowej remizie strażackiej. To jedyne w tej miejscowości miejsce, gdzie dzieci i młodzież mogą spędzać wolny czas. Ale nie tylko na zabawie, bo już kilkuletnie maluchy uczęszczają tu m.in. na zajęcia z języka angielskiego.
Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
Tą jedną godzinkę, którą mam, staram się poświęcić, podzielić między wszystkie dzieciaczki, które są chętne, a naprawdę praktycznie wszystkie tutaj dzieci są chętne i naprawdę wspaniale się uczą. Zaczynamy już od najmłodszych lat. Tutaj chyba najmłodsze dzieci mają około 4 lat. No i pniemy się w górę.
To jedna z trzech świetlic SOS, które działają w okolicach Biłgoraja, powstały w ramach programu umacniania rodziny. Justyna przed kilkoma laty trafiła do tej w miejscowości Bukowa.
W gimnazjum miałam średnią 2,8 i szło mi kiepsko, naprawdę. Miałam zagrożenie z chemii, z matematyki. W drugiej gimnazjum trochę lepiej było, bo trochę uczyłam się w świetlicy, trochę w domu i była już wyższa, 3,6. A w trzeciej gimnazjum i tak postanowiłam, że może wyjdzie pasek. I obiecałam właśnie mamie, że będę miała pasek i postanowiłam jej dotrzymać tej obietnicy i był pasek.
Do świetlic prowadzonych przez Stowarzyszenie Wioski Dziecięce SOS trafiają dzieci z wielodzietnych, niekiedy bardzo biednych rodzin.
W naszym programie mamy rodziny z różnymi dysfunkcjami, rodziny, które są bezrobotne, czasem niezaradne życiowo. Opiekujemy się 114 rodzinami tutaj w gminie Biłgoraj. Pracujemy bezpośrednio z dzieciakami z tych rodzin.
Organizacja dodatkowych zajęć kosztuje, dlatego od lat w ramach akcji Powrót do szkoły wioski dziecięce proszą o wsparcie nie tylko dla swoich podopiecznych mieszkających w wioskach, których trzeba wyposażyć na nowy rok szkolny w podręczniki i przybory szkolne, ale też i dzieci uczęszczających do prowadzonych przez Stowarzyszenie Świetlic.
Prosimy wszystkich Państwa o to, abyście dodali skrzydeł naszym dzieciom, aby 1 września ich plecaki były pełne książek, żeby wszystkie dzieci miały zeszyty, ołówki, kredki, wszystko, co jest im potrzebne, żeby z podniesioną głową rozpoczęły rok szkolny.
Każda forma pomocy, czy też zaopatrzenie w podręczniki, no gwarantuje, że mamy szansę na to, żeby to dziecko uwierzyło w siebie. Uwierzyło w siebie i zaczęło się uczyć. I później zostało studentem.
Kampania Powrót do szkoły potrwa do końca października. Można ją wspierać, wysyłając SMS o treści SOS na numer 74 565. Jego koszt to 4 zł plus VAT.